Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym poradniku do Don't Starve. Dziś chciałbym wam pokazać, jak skutecznie polować na myszołowy. Jeżeli dobrze usytuujemy nasz obóz, to mięso, które wypada z myszołowu, może, na, może być naszym głównym źródłem pokarmu, no jak i oczywiście składnikiem do różnych potraw, które możemy z nich przyrządzić. Dziś chciałbym wam przedstawić dwa sposoby na upolowanie myszołowów. Jeden jest troszeczkę trudniejszy od drugiego. Może zaczniemy od tego prostszego. Po prostu, jak wiecie, myszołowy latają i polują na przykład na króliki, które tam gdzieś na dole sobie kicają. To, żeby upolować takiego myszołowa, wystarczy, wystarczy nam tylko włócznia. Położymy jeden kąsek mięsa, jakiekolwiek mięso, może być nawet te od potworów, na ziemi. Oddalimy się kawałeczek, nie za dużo. Poczekamy, aż myszołów, oczywiście musimy to mięso położyć tam, gdzie myszołowy sobie latają. Nie, nie, nie gdzie bądź. No i gdy ten myszołów zbliży się do tego mięsa, biegniemy w jego kierunku, atakujemy go i na pewno, na pewno zdążycie go zabić włócznią. Na sto procent. On nie zdąży odlecieć, a może być tak nawet, że on będzie bronił tego mięsa i będzie z wami wojował, to zada wam jedynie jeden cios. Drugi sposób, troszeczkę właśnie ten trudniejszy, to dlatego, że musimy stworzyć, no przydałoby się z minimum cztery pułapki kolczaste. No i te pułapki musimy tak rozstawić, żeby między nimi postawić właśnie mięso. Jedno mięso, tak jak już mówiłem, obojętnie jakiego rodzaju, i czekamy, aż myszołów zbliży się, czy wyląduje po te mięso. No i automatycznie te pułapki go powinny zabić, jak dobrze to rozstawicie. Tak jak możecie tutaj zobaczyć. Oczywiście nie może być tak, że jak zostawimy jedno mięso, bo gdy już raz myszołów zleci do jednego mięsa, które, które my zostawimy na ziemi i na przykład nam ucieknie, to lepiej, to trzeba podnieść to mięso i z powrotem je postawić, bo do takiego, które już leżało, on ponownie nie wróci. Także to jest, to jest jeden mankament, ale raczej myślę, że to nie jest nic trudnego. No to w tym poradniczku byłoby na tyle. Jeżeli wam się spodobał i przydał, oczywiście łapka w górę mile widziana i komentarz pod filmem. I cóż, widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć, miłego.